Dzisiaj kontynuujemy, kontynuujemy naszą przygodę ze School Story. I teraz tak, słuchajcie, nie będziemy robić żadnego sekretnego endingu, bo ja już mam już dosyć tego, szczerze wam powiem. Oczywiście nie na, ja nie chcę szkoły, nienawidzę tej szkoły, no nie? Już jeden odcinek nagram się dopiero przesyła, ile on się jeszcze będzie przesyłać X D. Chyba jak już ten odcinek przeszedł, to on już dawno będzie wysłany, ale nie wiem, nie mamy zielonego jeszcze pająka, słuchajcie. Minęło już trzydzieści sekund i teraz tak. No tak, no możemy sobie zaobserwować, słuchajcie, szkołę. Słuchajcie, kto by chciał iść po pizzę? Myślę, że ja bym chciał iść po pizzę. Ale to będzie zaraz, bo, bo, bo to po prostu, to będzie zaraz, bo zaraz się tepniemy wszyscy do, do pizzerii. Słuchajcie, y, mo, może, dobra, słuchajcie, sobie tutaj odkryjemy naszą szkołę. Co my tu mamy? Taki mamy... O, pizza! No czemu to mi tak kieruje moim awatarem? Czemu to się tak zacina, X D? Dobra, idziemy sobie. Idziemy sobie do tej klasy i teraz trzeba tu spoko wygodnie usiąść. Pokażę wam jakiś chociaż ending, żebyście zobaczyli, jaki, jak to jest wygrać. Kole to klas A trzy. Ja... Ej, czemu tu musi być tyle osób? Tak, niech ona nie usiądzie. Będziemy tylko, bo ja chcę dwa na dziesięć musi... O nie, nie siadaj! Ona nie może przeżyć. Nie, no! Już następnym razem ja jej pok-, już następnym razem już ja ją skłonię do tego, żeby nie przeżyła, <laughs> hehehe. Tak, będziemy rozmawiać o bla bla bla. Oczywiście, oczy... Ej, czy ja widziałem tam jakąś cienistą postać właśnie w tej klasie? Za nauczycielką stał. Czy jak jakieś oczy widziałem przed chwilą? Ej, to było straszne, na serio. Na serio to było straszne, ale przecież nie jest trzecia w nocy, to jak oni mogą? Dobra, zjem sobie pizzę. Zjem sobie pizzę, no i słuchajcie, idziemy. Zaraz będzie, zaraz będzie przerwa, będzie jedzonko. Dobra, idziemy sobie sprawdzić, co to jest. Czemu tu się tak... Ja się boję, ale to jest straszne. No. Ale to jest straszne. No. Pis-, wpisujemy, żeby... Oczywiście nasz demon się pojawia.
Find the key for the... Jezu, aż mam dreszcze. Jezu, aż... Key is up here. Ja cały czas muszę pisać. Dobra, napiszcie w komentarzu, jak jest dreszcz po angielsku, bo ja nie wiem. Ej, mogę go sobie dodać do znajomych? Zobaczymy, sprawdzimy. Let's get it. Ej, o, zaakceptował. Okej. Okej, i słuchajcie, czekamy, aż on nam znajdzie ten klucz, bo oczywiście wiemy, że on jest, musi być tam gdzieś na górze, ale, ale nie jestem jeszcze tego... Je, ja, ha, brothers. Brothers on mówi. Ej, jak to wygląda ten sekret w takim cieniu? Ej, ale to strasznie wygląda, tu w rogu widzę znowu demona. Ja się tak boję, ja naprawdę mam dreszcze. Już się boję w ogóle wyjść z tego pokoju w, w do, z mojego domu, w którym ja teraz siedzę. A no ta gra normalnie potrafi przyprawić o dreszcze. Dobra, zaraz... No, Jezu, to tak przyprawia dreszcze. Aż muszę iść do toalety. Lol. To jest takie lol. To jest lolet game. Naprawdę. Jezu, wy nie potraficie dobrze wyszukać czegoś. Klucz, gdzie jest ten klucz? Jezus, tak, ja cały czas będę miał dreszcze przez was. Przecież to jest taki dreszcz, że można, nie wiem, że można wyjść z tej gry po prostu i już nigdy więcej w nią nie grać. Jezu, przecież to są dreszcze. To gra, ta gra przyprawia cię o dreszcze. Nigdy więcej w nią nie będę grał, bo ona po prostu przyprawia, przyprawia, przyprawia ludzi o dreszcze. Jeszcze mnie będzie, jeszcze mnie będzie przyprawiać. Jak zupę, co nie? Ona przyprawia ludzi jak zupę. B dwa musi być tutaj ten klucz. Ej, gdzie ten klucz jest? Dude. Co? Nie ma go? Ale to nie ma tutaj. Trzeba poszukać. Jezu, przyprawia mnie ta gra o dreszcze. Go, go. Nie, słuchajcie, ta gra naprawdę przyprawia o dreszcze. No przecież to jest takie dreszcz.